Jak w Excelu zrobić świąteczną kartkę, która cyklicznie po klikaniu strzałek odsłania losowe komórki, odkrywając w ten sposób przygotowaną wcześniej grafikę? Jeśli ten temat Cię interesuje, zapraszam na dzisiejszy odcinek. Pierwszym krokiem do przygotowania naszej kartki będzie stworzenie grafiki. Ja swoją utworzyłem w programie Canva. Zobaczcie, sprawdzę jej rozdzielczość. Moja grafika ma sześćset siedemdziesiąt pięć pikseli w pionie i w poziomie. Pierwszy krok w Excelu to wstawienie tej grafiki jako tak zwane tło arkusza. Klikam na karcie Układ strony, w grupie Ustawienia strony, przycisk Tło. Następnie w oknie Wstawianie obrazów wybieram w części z pliku przycisk Przeglądaj i wskazuję na komputerze przygotowaną grafikę. Grafika wczytuje się w prawo i w dół i wypełnia cały arkusz. Teraz krok drugi. Muszę ustawić komórki, które będą przypominały swoim kształtem kwadraty. Klikam w narożniku komórki A jeden trójkąt symbolizujący wszystkie komórki Excela. Następnie klikam dowolną kolumnę prawym przyciskiem myszy i wybieram polecenie szerokość kolumny. Wpisuję szerokość równą pięć. Klikam przycisk OK. Jeszcze tylko wysokość wierszy. Klikam dowolny wiersz prawym przyciskiem myszy. Ustawiam wysokość. Tutaj z kolei wpisuję dwadzieścia pięć. Teraz komórki przypominają kwadraty. Teraz trzeba znaleźć pierwszą wolną kolumnę, jak zdjęcie się kończy. U mnie kończy się w kolumnie Q, więc wybieram kolumnę R. Zaznaczam ją myszą i zmieniam jej tło na kolor biały na karcie narzędzia główne w grupie czcionka. Kolejny krok to ukrycie wszystkich kolumn, które są niepotrzebne. Klikam pierwszą komórkę, która nie będzie mi potrzebna w kolumnie S i skrótem Ctrl, a potem Shift, a potem strzałka w prawo, zaznaczam wszystkie kolumny w prawo i skrótem Ctrl zero ukrywam je. I to samo robię z wierszem. Wiersz dwudziesty pierwszy jest ostatni, więc klikam komórkę A dwadzieścia dwa, Ctrl, Shift, strzałka w dół i ukrywanie wierszy to Ctrl dziewięć. Przejdę jeszcze na początek skrótem Ctrl Home. Teraz muszę dopasować szerokość kolumny Q i wysokość wiersza dwadzieścia jeden, aby obrazek nie był ucięty. Zrobię to delikatnie w tą stronę i tak samo z wierszem dwadzieścia jeden. Teraz kolejny krok to narysowanie przycisku sterującego odkrywaniem naszych komórek. Muszę to zrobić za pomocą karty Developer. Jeśli u Was w Excelu tej karty nie ma, kliknijcie sobie w dowolnym miejscu wstążki prawym przyciskiem myszy, wybierzcie polecenie Dostosuj wstążkę, a następnie w oknie Opcje programu Excel w zakładce Dostosowanie wstążki na prawej liście karty zaznacz kartę Developer. Teraz, gdy klikniesz przycisk OK, karta Developer się pojawi. I następnie na karcie Developer w grupie Formanty wybierz przycisk Wstaw i tu zobaczcie w części kontrolki formularza znajdźcie taką kontrolkę, która się nazywa przycisk pokrętła. Uwaga, bo ona wygląda bardzo podobnie do kontrolki, która się nazywa pasek przewijania. My chcemy użyć kontrolki przycisk pokrętła. Klikam raz na wstążce, a potem klikam drugi raz na Excelu. Klikam gdziekolwiek, bo chcę na razie ją utworzyć. Teraz czas na konfigurację tego pokrętła. Klikam pokrętło prawym przyciskiem myszy i wybieram polecenie Formatuj formant. Następnie w oknie Formatowanie formantu na zakładce Kontrolka ustalam Wartość minimalna zero. Tutaj mogę przechodzić tabulatorem do kolejnych pól. Wartość maksymalna wpisuję sto pięć. Zmiana przyrostowa wpisuję pięć i łączę komórki, ustawiam R jeden. Będzie to komórka, która będzie de facto tym pokrętłem przykryta. Gdy kliknę przycisk OK, sprawdzam działanie pokrętła. Zobaczcie, zmieniając tutaj, klikając te przyciski, zmienia się wartość ze skokiem pięć. Teraz jeszcze muszę tylko ustawić to pokrętło w kolumnie R. Klikam pokrętło prawym przyciskiem myszy, żeby pojawiły się takie kółeczka wokół pokrętła. Te kółeczka się nazywa węzł edycji. Teraz mogę nacisnąć klawisz Escape, żeby zwinąć menu i przesuwam je w okolice kolumny R. Aby przesunięcie było precyzyjne, przytrzymuję lewy klawisz Alt i w ten sposób, zobaczcie, mogę dopasować rozmiar tego pokrętła do siatki. Rozciągam go na całą kolumnę R, tak żeby występował tutaj jako taki przycisk będący, można powiedzieć, prawie takim tłem. Teraz już wygląda ładnie. Teraz kolejna część naszej układanki, czyli właśnie odkrywanie tych poszczególnych komórek. Zaznaczam komórki od A jeden do Q dwadzieścia jeden, czyli wszystkie te komórki, które są w tle tego mojego rysunku i wpisuję formułę. Równa się, następnie piszę funkcję zaokr, kiedy widzę podpowiedź, naciskam tabulator. Później piszę funkcję los, też naciskam tabulator. Ta funkcja los jest bezargumentowa, czyli nawias, który otworzyłem, od razu zamykam. Ona losuje liczbę z zakresu zero do jeden, więc pomnożę ten wynik losowania przez sto i po średniku dopiszę zero, żeby poinformować, że chcę to zaokrąglić do liczby całkowitej. Domykam nawias i naciskam kontrol Enter. W wyniku tego w każdej z zaznaczonych wcześniej komórek pojawia się liczba z zakresu od zera do stu. Teraz muszę tylko wkleić wartości, bo w przeciwnym razie za każdą zmianą Excel by je losował. Naciskam kontrol C, żeby skopiować zaznaczenie, potem kontrol lewy Alt i V, żeby włączyć okno wklejanie specjalne i wybieram opcję wartości, a potem klikam przycisk OK. Naciskam klawisz Escape, żeby opróżnić schowek i kolejny krok to dodanie reguły formatowania warunkowego do zaznaczonych wcześniej komórek, czyli wybieram na karcie narzędzia główne w grupie Style przycisk formatowanie warunkowe, następnie z listy wybieram polecenie Nowa reguła i w oknie Nowa reguła na liście Wybierz typ reguły wybieram regułę ostatnią, użyj formuły, a następnie w polu formuły wpisuję, a w zasadzie wyklikuję formułę. Odwołanie do komórki A jeden, ono zobaczcie wstawia się ze znakiem dolara, ja teraz klawiszem F cztery te dolary obustronnie usuwam i dopisuję znak większości, znak równości do mojej komórki R jeden. Ona znajduje się pod pokrętłem, więc docieram do niej za pomocą strzałki. R jeden już tutaj ten zapis z dolarami. I jeszcze tylko muszę ustawić kolor, czyli klikam przycisk formatuj i na zakładce wypełnienie wybieram kolor biały. Dzięki czemu zobaczcie, Wszystkie komórki zostaną przykryte, a będą one odkrywane w miarę sukcesywnego klikania poszczególnych przycisków pokrętła, które zwiększają wartość w komórce R jeden ze skokiem co pięć. Jeszcze tylko ostatni etap, czyli ukrycie tych liczb. Mając cały czas zaznaczenie, naciskam skrót kontrol jeden, aby włączyć okno formatowanie komórek i na zakładce liczby na liście kategoria wybieram kategorię niestandardowe, a następnie w polu typ wpisuję format średnik i średnik. Po kliknięciu OK liczby znikają. I zobaczcie proszę, klikam jedną komórkę, żeby usunąć zaznaczenie komórek. Sprawdzam, czy efekt działa. Jeszcze sprawdźmy proszę, po całkowitym wyświetleniu obrazka widać linię siatki, które można ukryć, czyli na karcie widok w grupie pokazywanie wyłączam opcję linię siatki. W taki sposób, zobaczcie, możemy zrobić bardzo ciekawą kartkę świąteczną, którą przygotujemy w Excelu. A więc życzę wszystkim wesołych świąt i wszystkiego Excelowego od Tomka Urbańskiego.